Wielu pracowników, którzy chcą zadbać o swoje zdrowie i prowadzić zdrowy styl życia, napotyka przy tym liczne trudności. Są to zarówno ich sposoby myślenia, między innymi przekonania o nieracjonalności działań prozdrowotnych, o braku potrzeby ich realizowania, ale też niekorzystne wzory zachowań obserwowane w bliskim środowisku społecznym oraz niedostatek zasobów materialnych umożliwiających i ułatwiających zdrowy styl życia. Badanie Krajowego Centrum Promocji Zdrowia w Miejscu Pracy, przeprowadzone w reprezentatywnej próbie tysiąca pracowników średnich i dużych firm w Polsce, pokazało, że blisko połowa nie wierzy, że współcześnie daje się zdrowo żyć. Uważa, że przeciążenie pracą i obowiązkami domowymi utrudnia im dbanie o zdrowie. Mało ma wśród bliskich i znajomych osób, które prowadzą zdrowy styl życia. Narzeka na brak wytrwałości przy wprowadzaniu zdrowych zmian w stylu życia. Co trzecia osoba uważa, że zdrowy styl życia jest dla nich zbyt kosztowny. Czuje zagubienie wśród sprzecznych informacji na temat zdrowego stylu życia. Narzeka na brak motywacji i umiejętności wprowadzania prozdrowotnych zmian.
Warto zwrócić uwagę, że to, co ustaliliśmy w naszych badaniach, to nie tylko przekonania pracowników, ale też realne przeszkody, które utrudniają im podejmowanie prozdrowotnych zachowań. I tak na przykład osoby z nadwagą czy osoby otyłe częściej doświadczają różnych utrudnień i barier, bo dla nich przecież zdrowe odżywianie czy aktywność fizyczna to temat drażliwy. Także osoby, które są bierne albo częściej zdarza im się podejmować antyzdrowotne zachowania, przez to mają gorszy stan zdrowia i to właśnie dla nich powinny być robione firmowe programy promocji zdrowia.
Dla wielu pracowników zmiana niekorzystnego stylu życia, podejmowanie prozdrowotnych zachowań jest bardzo dużym wyzwaniem, skoro realizują takie nawyki od wielu, wielu lat. Myślę, że firmy tu mogą skutecznie pomóc im w prowadzeniu zdrowego stylu życia. Tu są chyba takie trzy obszary, w których firmy mogą się zaktywizować. Pierwszy to jest dobrze prowadzona edukacja zdrowotna. Drugi to jest budowanie takiego społecznego wsparcia dla zachowań sprzyjających zdrowiu.
A trzeci to są różnego rodzaju zmiany w infrastrukturze firmy, które ułatwiają prowadzenie zdrowych zachowań, sprawiają, że ten zdrowszy wybór, ten zdrowszy sposób działania staje się łatwiejszy.
Mhm. No właśnie, jeśli idzie o edukację zdrowotną, najczęściej zdarza się tak, że informujemy pracowników o tym, że styl życia jest bardzo istotny dla zdrowia, że jeśli zachowujemy się niewłaściwie, to stwarzamy ryzyko wystąpienia szeregu groźnych dla nas chorób. Rzadko albo w niedostatecznym zakresie pomagamy pracownikom w poznaniu i zastosowaniu technik zmiany zachowań. Nie uczymy ich także kompetencji, które pomagają w tym, by zdrowo się odżywiać i dobierać ćwiczenia takie, które właściwe są dla ich stanu zdrowia czy warunków pracy.
No tak, ale to tylko wiedza i umiejętności, a potrzebne są również pozytywne wzory społeczne. Tak? Pracownicy powinni widzieć, że kadra firmy także prowadzi zdrowy styl życia, że kadrze zależy na tym zdrowiu. Także ważne by było, żeby tak zwani znaczący inni, czyli ci, z którymi pracownik się utożsamia, byli takimi wzorami prozdrowotnego postępowania, a nie popularyzowali negatywnych zdrowotnie zachowań. No i wreszcie ta infrastruktura. Istotne jest to, by zdrowe produkty pracownik mógł łatwiej dostać, łatwiej kupić, a nie żeby były one gdzieś oddalone, a na pierwszym miejscu coś, co dietetycy uznają za mało korzystne dla zdrowia.
Zachęcamy do zapoznania się z naszym raportem, co firmy powinny wiedzieć, by skutecznie promować zdrowe odżywianie i aktywność fizyczną pracowników, dostępnym na stronie promocja zdrowia w pracy kropka p l.